Nietypowy filmik na moim kanale, ponieważ dzisiaj omówię przecieki oraz nowy gatunek z traileru Obozu Krejdowego drugiego sezonu. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego materiału. Niedawno, bo kilka dni temu dostaliśmy oto taką listę. Ja znalazłem ją na jednej z grup o tematyce Jurassic World. I tu, jak tutaj widzimy właśnie całą listę nowych gatunków, która ma się niby pojawić w Jurassic World Teorii Chaosu w sezonie drugim. Zacznę od omówienia tych mniej ważnych gatunków, którymi są Suchomimus, Stegosaurus, Velociraptor, Sinoceratops, Nasutoceratops, Stygimoloch, Ankylosaurus, Gallimimus, Brachiosaurus, Parasaurolophus lux, Parasaurolof zwykły oraz samiec Allosaura. A teraz omówię te ważniejsze gatunki oraz osobniki. Pierwszym gatunkiem jest to Majungasaur, który już pojawił się nawet w trailerze, więc wiemy, że na pewno się pojawi. Jak można zauważyć, jest takim granatowym odcieniu, może turkusowym, trudno powiedzieć przez to, że jest w ciemnym tle. I też można zauważyć, że jest najprawdopodobniej większy, a raczej na pewno jest większy od prawdziwego Majungasaura, patrząc na rozmiar jego. Co ciekawe, jest właśnie nazwany Major. Dlaczego ta nazwa? Pewnie dowiemy się podczas oglądania tego sezonu. Kolejnym nowym gatunkiem jest Metriacanthosaurus, jednak niestety o nim nic na razie nie wiemy, więc możemy się tylko domyśleć, jak mógł wyglądać i jakie będzie mieć ubarwienie. Ale najprawdopodobniej będzie wyglądać tak jak w Jurassic World Evolution. Jako ciekawostkę tak jeszcze dodam od siebie, że jest to jeden z gatunków, które od dawna czekałem i od dawna w ogóle czekałem w uniwersum, ponieważ już o nim wzmianka pojawiła się w pierwszym Parku Jurajskim, więc po tylu latach w końcu pojawił się w tym uniwersum. Jako żywy osobnik, a nie tylko w napisie lub wspomniany.
Do serialu powróci Karnotaur pod imieniem Toro, który był już w obozie kredowym. A kolejny Karnotaur to będzie Demon, którego na przykład mogliśmy ostatnio zobaczyć w Jurassic World Dominion. Jako że pojawiają się te dwa Karnotaury, najpewniej będą razem ze sobą współpracować, jednak tego do końca jeszcze nie wiemy. Pojawią się dwa tyranozaury z drugiej odsłony Parku Jurajskiego, czyli Buck i Doe, którzy ostatnim razem się pojawili w Dominion i najprawdopodobniej będzie to tak mniej więcej historia, jak zostali właśnie tam do Doliny Biosyn przywiezione. Jednak co z ich synem, czyli Juniorem, na razie nic nie wiadomo. Kolejnym Rexem jest Mała, która jest, co ciekawe, bez matki, ale z jakiego powodu jeszcze nie wiemy. Kolejny powracający dinozaur jest to Kentrozaur pod imieniem Jerzyk. Ostatnie powracające stworzenie to jest Sinospino, inaczej Spinoceratops, czyli hybryda pojawiająca się w obozie kredowym. Jako że jest to kilka lat od ich ostatniego widzenia, możemy być pewni, że będą już to dorosłe osobniki, które najprawdopodobniej będą wyglądały tak jak na przykład Jurassic World Evolution dwójce. Bardzo możliwe, że będą miały związek z zwykłymi Sinoceratopsami. Możliwe, że połączą się razem w stado. Plus najpewniej według przynajmniej Jurassic World Evolution są one większe niż Sinoceratopsy, więc najpewniej tak samo będzie tutaj. Więc będą tak pomiędzy Spinozaurem a Sinoceratopsem. Dużo osób sądzi, że pojawi się też Pyroraptor oraz Giganotozaur w drugim sezonie, jednak ja uważam, że one się nie pojawią teraz, a dopiero w przyszłych sezonach. Jednak jeszcze tego do końca nie wiemy, ale miejmy nadzieję, że jednak pojawią się, ale ja to szczerze wątpię. Mam nadzieję, że materiał się spodobał i powiedzcie, czy mam nagrywać więcej tego typu filmików. A na dziś to tyle. Pozdrawiam.